Zacząłem swoją przygodę z nowym serwerem BoxPVP. Jest to top 3 serwer w całej Polsce tego trybu, dlatego stwierdziłem, że przyjmę taką ofertę. Ponieważ też pomyślałem o moich widzach, a tutaj będę miał o wiele większe możliwości na konkursy i tym podobne. Serwer to N1MC dawne, ma inne troszeczkę IP, najsmc. A co i jak i w ogóle przedstawię to wam w tym odcinku, bo tworzę skrzynki za prawie 400 zł. A co wypadło? Uwierzcie, że warto oglądać, bo wypadł tak naprawdę najlepszy, ale dobra, tego może wam nie będę zdradzał. Oglądajcie do końca. I teraz może coś o konkursie. Zrobiłem taki pewien deal z właścicielem. To każde 50 łapeczek w górę, które zostawicie pod tym materiałem, rozdajemy wam jedną rangę sponsor o wartości 30 zł na 30 dni. Czyli zostawicie 100 łapek w górę, będą takie dwie rangi, zostawicie 200 łapek w górę, będą takie 4 rangi. Co trzeba robić? No to wiadomo, standardowo subskrypcja z dzwoneczkiem, łapeczka w górę oraz napisać swój nick w komentarzu Minecrafta oraz być na moim Discordzie. To wszystko, co potrzeba, bo tam się z wami będę kontaktował. Miłego oglądania. Dobra widzowie, tak jak widzicie, jesteśmy sobie na totalnie, totalnie innym serwerku niż dotychczas. Czyli nie jesteśmy na Anarchii, tylko jesteśmy na najsmc. Jeśli ktoś by nie wiedział, co za serwer, jest to N1MC. Po prostu takie miało jakieś IP, teraz ma takie IP. Jak widzicie, mam rangę media, bo jest tutaj więcej też trybów niż box PvP. Zachęcam do grania, bo założyłem pewnie klan z widzami, więc możecie pisać chcę do klanu i swój nick z Minecrafta. Ale dobra, to przygotowano na dzisiejszy odcinek. Dostałem od właściciela łącznie 50 kluczyków o łącznej wartości około 400 zł. Tak, 400 zł. Zobaczymy, co wyleci. Pewnie coś rozdam wam, bo pewnie nie wszystko będę używał, ale wymaksujemy się na maksa. Tak, wymaksujemy się na maksa. Wiem, jak to brzmi. Ogólnie będę musiał przyzwyczaić. Najlepsze, co tutaj to jest, to jest Nice Box. I tutaj wylatuje na przykład hełm Antmana 16, płomień dusza oraz miecz Sandmana 20. Więc głównie będziemy w to celować. Otworzyłem sobie też skrzynię polubień. Z tego co widziałem, to jakieś polubienia są, zdobywa się i tak właśnie zdobywa się te kluczyki, więc raczej to będzie takie formalne, tak jak była skrzynka AFK na pewnym serwerze. Skrzynka rzadka, no to wiadomo, tutaj takie pewnie w kit wylatują, zwykła, no to też pewnie takie w kit wylatują, no i pewnie głównie celujemy w skrzynkę epicką, no i Nice Boxa, wiadomo, najdroższe, bo epicka kosztuje 3 zł, ale Nice Box już kosztuje 20 zł za sztukę. Ja mam takich 10, więc same te Nice Boxy kosztują 200 zł. I pójdźmy od tych najsłabszych do najlepszych, więc musicie oglądać do końca, żeby zobaczyć, co wyleciało, czy się opłaca otwierać te skrzynki. Tylko przypomnę łapeczce w górę, subskrypcję oraz komentarzu, jeśli chcecie brać udział w konkursiku. Ogólnie nie kojarzę, jakie są ceny. A, otwórz skrzynkę, dobra, czy tak tu się otwiera? Czy tu nie ma żadnej animacji, tak? Nie, nie ma żadnej animacji, więc dobra. Zanim to na pewno o wiele szybciej. A dobra, wylecił niebieski płyn. To może troszeczkę wywalimy takiego speedruna, no bo to raczej nic nawet ciekawego, wyjątkowego nie wypadnie. Jakieś mucz Łukiego, tutaj dobra, to są jakieś takie formalności, kobłęby, wiadomo, niezgazitelny pył, to kolejny, jakiś but trójki, to raczej no nic z tym nie zrobimy. Dobra, skrzynki polubienia mamy za sobą i coś czuję, że to jest taka po prostu skrzynka formalna, raczej na tym się nie da wzbogacić ani nic. No ale dobra, niech sobie będzie.
Czy tu jest komenda EC? Jest tu komenda EC, zarąbiście. Czy tu jest też dużo tych EC, czy nie ma dużo tych EC? EC1 szef, what? Nie, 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 czekajcie. Czy to jest jeden Ender Chest, czy to jest dużo Ender Chestów? Halo? Nie mogę sprawdzić. Czy to jakiś ukośnik pomoc? Jest ukośnik pomoc. Kit szef. Tak, mam uprawnienia. Klucze szef. Uuu, la, la. Dobra, czyli będzie dodatkowe klucze, ale dobra. To może zróbmy kity na koniec. Pokażę wam, jaki kit co dostaje. Potwieramy sobie te klucze z kitów, ale skupmy się może teraz na skrzyniach. Zwykłe pewnie są troszeczkę jeszcze gorsze niż rzadkie. Tu wlatuje już hełm Thanosa, więc dobra, płomienny płyk, płomienny płyn, nie płyn, pył, buty Thanosa piątki, dobra, kolejny napierśnik Thanosa, buty Thanosa, niebieski pył, nie wiem, co ten niebieski pył zrobi, dopiero tak w sumie na tym serwerze to jestem, nie ukrywam, krótko, więc ogarniam, co i jak tu się dzieje, bo no wiadomo, nie każdy, o, magiczny odłamek. I nie wiem, czy to już nie jest coś lepszego, ten magiczny odłamek? Nawet nie wiem, co tu celować, ale dobra, to są już nogawice Hulka, więc może otwórzmy to po prostu. Dobra, płomienny pyk, kolejny, miecze, siódemki, wiadomo, to raczej będę wszystko do rozdania, do wyrzucenia jakby ludziom, bo nic z tym nie zrobimy. O, usuwacz pajęczyn i to już może być spoko. Płomienny pyk, magiczny odłamek. Dobra, czy te magiczne odłamki cokolwiek kosztują? To jest ważne pytanie. Tutaj 900 tysięcy klata Odyna kosztuje, no to już jest troszeczkę dużo. Dobra, czyli to tak naprawdę nic nie kosztuje. Dobra, teraz może przejdźmy do epickich kluczy. Czy takich w sumie drugich najlepszych od razu po Niceboxie. I tutaj już oczekuję, liczę, że będzie troszeczkę lepszy ten drop i muszę się przede wszystkim dowiedzieć, co daje ten płomienny pył, bo on jest w każdej skrzynce tak naprawdę, tutaj już w większej ilości. Będę się musiał po prostu dowiedzieć, bo wiadomo, każdy serwer troszeczkę inaczej funkcjonuje. Otwórzmy, wiadomo, celujemy w tą klatę Deadpoola, bo albo klata Flasha, może coś już z tym zrobimy, coś może sprzedamy. Wiadomo, jakiś item też się przyda. Dobra, ale może nie przedłużając. O, dobra, klata Flasha, miecz Flasha, Cobweba dostaliśmy, kolejny usuwacz pajęczyn dostaliśmy. O, hełm Deadpoola i to jest, dobra, to już jest spoko. Złote jabłka, wiadomo, przydam to się do klepy, płomienny pył, kolejny do kolekcji, Flasha, szkoda, że nie Deadpoola i kolejny to jest, kurde, dobra, nogawice Flasha niestety, no ale dobra, przekształcimy sobie w netherite'owe rzeczy, tylko pytanie właśnie, jak zrobić te netherite'owe rzeczy, czy się jakoś zdobywa? Dobra, i teraz przejdźmy do czegoś, nie większość z was czeka, bo są to skrzynki, kosztuje jedna 20 zł, czy są to najlepsze skrzynki na serwerze. I tu naprawdę, ale to naprawdę wlatuje już spoko itemy, bo wlatuje na przykład płomienne dusze, gdzie tam jeden kosztuje 250 tysięcy, czyli byśmy mieli milion. Shulker Box na przykład z totemami, ale wiadomo, najbardziej celuję w miecz Sadnama. Sadmana, czy jak to się tam wymawia.
Bo jest to aż 20, czyli tak naprawdę to jest coś, czuję, strasznie mocnego, strasznie drogiego. Morska dusza też wygląda, brzmi spoko. Elytrę przede wszystkim bym chciał jakąś, bo jednak jakoś trzeba latać. Okej, czyli pierwszy nasz traf to jest z siłkami. No dobra, do walki zawsze się przyda. Dobra, może później jakieś ustronne miejsce, bo nie wiem, czy to wypada, ale wolę upozorny, zawsze ubezpieczony. Dobra, kolejny nasz trop to jest... Proszę, co to jest? Co nam wypadło? Czekajcie, bo najgorsze, że ja nie wiem, co to wypadło. Patyki, dobra. Usuwacze pająków, no nie jest to coś dobrego, ale proszę, choć jakiś kawałek takiego dobrego seta, albo ten miecz 20, to ja bym naprawdę był szczęśliwy. I morska dusza nam wypadła. Dobra, to też chciałem, chociaż boję się, że jest to coś w ogóle niedrogiego. Powiem wam, że nigdzie nie mogę znaleźć morskiego oka, morskiego duszy, przepraszam. Dobra, powiem wam, że przeleciałem 54 strony rynku i nigdzie nie znalazłem ani jednej morskiej duszy, więc opcja A, raczej taka droga i nikt jej nie wystawia, albo opcja druga jest tak bardzo gówniana, że tego nikt nie wystawia. Ale liczę, że ona jest taka bardzo aż OP, bo w sumie tu jacyś ludzie wystawiają za 1000 rzeczy, więc myślę, że to też by ludzie wystawiali. Nie wiem, napiszę do właściciela, czy to jest w ogóle OP, ale liczymy, że to jest lepszy traf na pewno. Kolejny i są to, proszę, lepsze te nogawki czy gorsze? Są to noże Atmana. Dobra, są nogowice Atmana, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Proszę teraz coś dobrego, dobra, te magiczne odłamki to zobaczymy, do czego one się użyją, ale mamy jeszcze 4 skrzynki, teraz zostawcie łapeczkę w górę, teraz wlatuje ten mieczyk 20, jak nic. Shulker boxy z totemami, czyli jak to funkcjonuje, co otwieramy i mamy cały Shulker box totemów, czyli dobra, liczmy, że to jest w sumie dobry traf, bo to się na pewno przyda, potki z siłką też się na pewno przydadzą, dobra. I jeszcze kolejne 3 skrzynki, no proszę, proszę, też te lepsze, czy nie lepsze? Tak jest, widzowie, tak jest. Kolejne buty szesnastki. Kolejny traf to jest kolejny Shulker box z siłkami i kolejny, w sumie już ostatni tak naprawdę, nice box. Proszę, trzymajcie mocno kciuki, żeby wyleciał ten mieczyk 20 albo chociaż jeszcze jakiś secik. Proszę, i wyleciał kilof, kilof 16. Okej, kilof w sumie się przyda. Żałuję, że żaden mieczyk nie wyleciał, bo wiadomo, mieczyk do bicia przyda. Ale dobra, wyleciał miecz. Znaczy wyleciał kilof. Jest spoko. Mógł wylecieć jeszcze jakiś mieczyk, chociaż 15. Jestem ciekawy, co ta morska dusza robi i czy ona jest tak bardzo OP, bo naprawdę nie widziałem, żeby ktokolwiek to sprzedawał. Tak, kit gracza to może tego w ogóle nie odbierać nie będziemy, bo po co to ma mi zaśmiecać. Ale dobra, kit VIP. Kit VIP tu mamy trójkę. Dobra, więc wezmę to tak naprawdę tylko po to, bo po co mi... A, to się wszystko odbiera automatycznie. Dobra, to jest jakiś kolega... Nie można tak wyrzucać? To jak można wyrzucać? Nie można w ogóle wyrzucać itemów?
Nie może wrzucać itemów na spawnie, użyj kosz. Ale dobra, skupmy się może na tych lepszych kitach, na tych lepszych rangach. Kit SVIP, to już powinno być coś lepszego i już jest coś lepszego. Dobra, weźmiemy sobie też to. Teraz kit sponsor, czyli tu już powinno być jakieś fajne rzeczy i tutaj jest klata Hulka, myślę, że jakieś klucze tu będą. A nie, bo tam osobna była kategoria do kluczy, dobra, nieważne. Dobra, totem przygarnę jak najbardziej. Resztę od biedy też przygarnę, chociaż wiadomo, ten cały kit siódemka leci do kosza. Kit szef i tu już mamy, a, ci buty flasza, czyli to mamy w tym głównie siemano, elo elo. I dobra, skupmy się teraz może na tym, co najważniejsze. Na kluczach, nie, tutaj jest kit jedzenie, klucze VIP-a. Klucz VIP dostaje jeden klucz zwykły na dzień. No, czyli standardowo tak raczej. Klucz SVIP dostaje już klucz rzadki. Czyli teraz zgaduję, że kit sponsor dostaje klucz epicki. Czyli co, to znaczy, że kit szef, albo obstałem, że on dostaje Niceboxa, chociaż kurde, zależy ta ranga kosztuje, że to zbyt OP, albo po prostu dostaje więcej kluczy epickich, dostaje, dobra, dostaje dwa klucze epickie i jeden klucz rzadki. Coś tak czułem, że tego. Jezus, tu ludzi piszesz do klanu z jakiś... Obecnie napisało, chcesz do klanu top 2, chcesz do klanu move, chcesz do klanu top 2, już napisałem do mnie 4 osoby właśnie, czy chcę do klanu jakiegoś top 2. Gdzie są jakieś klany? Jest jakieś tego? Klany czy coś? Dobra, do klanu top 2 ogólnie mógłbym przystąpić, nie mówię, że nie. Topki serwerowe. A, pokazuję gościu. Czas rankingi, czas gry, klanów. O, top 3 faktycznie. Move jest w top 3 klanów na całym serwerze. Dobra, a więc ranga na najwyższa, czyli szef, kosztuje 50 zł i codziennie mamy do odebrania dwa klucze epickie i jeden klucz rzadki. Czyli tak naprawdę to jest 6 zł, 7,50 codziennie możemy odebrać. I w sumie tyle tak naprawdę, więc ja przedstawiłem, jak to mniej więcej wygląda. Teraz się będę uczył po jeszcze odcinku, z czym to się je, jak to się ulepsza, co się ulepsza, co jest do czego. No i na kolejnym odcinku przekażę wam, ile zarobiłem, jak zarobiłem, co ulepszyłem, co mam. Może jakieś kolejne skrzynki pootwieramy, więc do kolejnego odcinka trzymajcie się i zapraszam na serwerek najsmc.pl, czy popykać ze mną. Może te klany jakieś założymy. Zobaczymy. Ale napiszcie, czy będziecie grać, czy nie. Trzymajcie się. Na razie. No.